No dobra, cześć Marysiu.
Cześć.
Witam Was z ogrodu Marysi, znanego Wam na pewno z naszego kanału, z naszych filmików. Nieraz byliśmy gośćmi, ale też nieraz pomagaliśmy w pielęgnacji ogrodu. Również gościliśmy na warzywniku, ale też sadziliśmy drzewka owocowe.
Tak jest.
I stoję właśnie przy jabłonce, którą sadziliśmy wspólnie. Jest nawet na kanale filmik z sadzenia, chyba nie wiem, czy z sadzenia tej konkretnej jabłonki, czy któregoś innego, ale, ale chyba tak.
Jest koniec sierpnia. Może być koniec czerwca, może być koniec lipca, tak?
Tak.
Nawet koniec maja.
Może być.
Mamy fajne drzewko w doniczce z pięknym systemem korzeniowym, który nam się nie rozleci. Z młodym systemem korzeniowym. Tak, Pani Marysiu, widać.
Tak, młode korzonki są.
Młode korzonki rosną. Jesteśmy latem na ogrodzie. Mamy urlop. Nie?
Mhm.
Tak, jesteśmy na działce całe lato. Możemy tym roślinom poświęcić mnóstwo czasu. Nie musimy jednej trzeciej przycinać, bo drzewko już jest przyjęte, czyli nie zaczynamy od kroku w tył, tylko od kroku do przodu, że to drzewko już nam w pierwszym sezonie będzie pięknie rosło.
Mhm. Tak.
Jesteśmy na tej działce. Pani Marysiu, jest Pani cały czas.
Jestem cały czas, całe lato.
Jest cały czas, całe lato. Pilnuję pomidorków, nasturcji, fasolek. Mhm. Przyjdzie to drzewko, też podleję.
Mhm.
Bo jest.
Mhm.
Tak? Jesienią jakbyśmy posadzili, to Pani Marysia idzie do domu, bo jej zimno. Tak, teraz będzie podlewała i drzewko będzie pięknie rosło. To będzie super. I co? Wymachać. Już starczy. I mieszamy z tym naszym podłożem. Dobrze. Drzewko nie trzeba deptać. Nie trzeba je tu zadeptać ani dusić. Korzonków nie widać. Tak, robię tu taką nieckę. Bo słuchajcie, podstawowy błąd sadzenia latem i nie przyjmowania się roślin to jest to, że ta bryłka, z którą żeśmy wsadzili, ona jutro będzie miała sucho.
Mhm.
Jeżeli zrobimy tu ziemię na płasko, a nie daj Boże jeszcze górkę pod drzewkiem, to podlewamy i obok jest mokro, ale ta bryłka ma sucho.
Tak.
I po to robimy tu nieckę przy tej właśnie bryłce. I Pani Marysia tu wleje teraz tą wodę. Jest na, na działce codziennie, tak Pani Marysiu? Może Pani codziennie nawet przy tej suszy wlać tą wodę, żeby ona właśnie stanęła na tej bryłce.
Dobrze? Tak.
Nie tu, tylko na tej bryłce i ta bryłka będzie nam namiękać.
Dobrze.
Jak ona będzie mokra, to co?
Będzie puszczała korzonki, nie? Za dwa trzy tygodnie te korzonki już będą tu.
Mhm.
Za dwa trzy miesiące korzonki będą tu. Drzewko jest
Przyjęte.
przyjęte. Tak jest.
A jak ta ziemia będzie osiadać, to mamy jej dosypywać, czy tak wystarczy?
Bardzo dobrze. Ja myślę, że ona tyle nie usiądzie.
Nie? Nie usiądzie tak.
Tak, ja mam ciężką rękę, ja ją przygniotłem już. Idziemy do następnego, co?
No urosła sporo, jak widać. Także jest dobrze pielęgnowana. <laughs> Urosła sporo, ale trochę gorzej z cięciem.
No niestety.
Jak widzicie, no jest dużo tych jednorocznych pędów, tak zwanych wilków. Jest ich bardzo dużo, także na pewno dzisiaj się skupimy na tym, żeby się przede wszystkim ich pozbyć i troszeczkę powybierać, które gałęzie zostawiamy i, i będziemy je prowadzić dalej, a które zupełnie usuwamy. Ja tutaj zaproponowałam Marysi, żeby się pozbyć tej całej gałęzi. Ona chciała się pozbyć tej, ja na razie tą po prostu skrócę. Zaraz zobaczycie jak i zostawiamy. Naj-, najwyżej Marysia później się jej pozbędzie. Natomiast ta, bo ona się kieruje bardzo do przodu i nawet już widać, że też do środka korony, a tego unikamy, więc moja propozycja jest taka, żeby jej się zupełnie pozbyć. Chyba że ktoś by chciał na przykład na początek jeszcze sobie zostawić tutaj, bo tutaj są jakieś krótkopędy, to można ją skrócić na przykład o tutaj nad tym pąkiem, nad tym krótkopędem i wtedy z tego prowadzić jeszcze, jeszcze dalej.
Okej. Mhm.
Ale ona też jest dosyć nisko tutaj trawnika, więc ona też będzie później przeszkadzała w koszeniu i tak dalej.
Tak, bo tu, tu jest chyba z pół metra, nie, nie, może metr maksymalnie, nie?
Tak.
Od ziemi, bo ta jabłonka właśnie jest tak bardzo nisko osadzona.
Zależało mi na tym przede wszystkim, żeby to zrobić jak najbliżej tego pnia, żeby to się ładnie zabliźniło.
Mhm.
Nie zostawiamy oczywiście kikutów, tak żeby przecinać bardzo blisko. O, bo zobacz, tutaj też były wcześniej przecinane i zobacz, jak ładnie się ta rana zabliźniła.
Tak. A czy powinniśmy czymś posmarować teraz tą ranę, czy niekoniecznie?
E, tak, można to posmarować maścią ogrodniczą, zresztą mam tutaj taką.
Okej.
Chociaż w przypadku jabłonek, gruszek nie jest to tak bardzo aż wymagane, jak w przypadku na przykład takich pestkowych wiśni i czereśni, które są bardziej podatne na choroby, więc tam koniecznie trzeba tą ranę posmarować, nie?
Mhm. Okej. Okej.
Ale tu przy takich młodych drzewkach to zawsze wiadomo, że lepiej. No właśnie najlepiej to robić przy takich niskich temperaturach, jak nie pada. Może być nawet lekki mrozik, taki do minus pięciu stopni.
Mhm.
Także to jest taka optymalna, fajna, fajna pogoda. No dzisiaj mamy super warunki, nie? Bo ani nie pada, jest w miarę ciepło, także jest bezpiecznie przede wszystkim dla drzewka. No dobrze, teraz idziemy po kolei.
Ja może najpierw tutaj się też pozbędę, pozbywamy się takich jakichś suchych też gałązek, patrzymy po kolei na wszystko i tego się też pozbywamy. Ta idzie tak dziwnie, bo idzie do środka i też do góry.
Mhm.
Tą na razie zostawimy, tutaj utniemy, zobacz, tutaj jest krótkopęd, a tu idzie taki wilk do góry, to go usuwamy.
Aha. Dobra.
Nie?
Dobra.
Tutaj będzie owoc. Tą w ogóle też usuniemy. Chociaż tutaj można na razie tą prowadzić. Zobaczymy, jak ona, jak ona wyjdzie. Zależy też, czy będziesz się tego pozbywać dalej, później tej gałęzi, czy nie.
A jakbym się jej pozbywała, to na przykład za rok dopiero?
To usuniemy. Tak, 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 za rok.
Okej.
Tutaj skrócę od razu te wszystkie do góry. Tutaj, o właśnie, tą możemy zostawiać. Jeżeli będziemy chcieli tą koronę później prowadzić, to tą możemy zostawić, ale na przykład trzeba uciąć wtedy nad pąkiem, który idzie na zewnątrz.
Mhm.
Czyli tu jest taki fajny przykład, nie?
Aha.
Te idą tutaj, więc ta się nie będzie z niczym pokrywała, więc usuwamy bliziutko
Okej.
nad tym pąkiem.
Dobra.
A tego już się całego pozbędę. To też, bo jest suche. Ta idzie do góry, taki wilk, to też się pozbywamy.
Mhm.
Tutaj też możemy sobie wybrać i tu póki co ja bym ucięła w tym miejscu, bym zostawiła tą.
Mhm.
Tutaj mamy też, one się krzyżują, ale na razie możemy zostawić, bo to jest młode drzewko, ale później już w kolejnych latach będziesz musiała wybrać, nie?
Mhm.
Bo podejrzewam, że tu będzie za gęsto, nie?
Okej.
Bo to jeszcze jak dostanie liści, to będzie zbyt gęsto.
Okej.
O i tą też zostawię, tylko też skrócę ją tu nad pąkiem na zewnątrz.
Mhm.
Nie do środka, tylko na zewnątrz.
Okej.
Tutaj też po prostu ten wilk na razie tylko skrócę. Też tutaj idzie pąk, więc ona tu się będzie ładnie rozkrzewiała.
Mhm.
Tą usunę, bo ona idzie do środka korony.
Aha, no tak widać.
Tutaj mamy krótkopędy, to to zostawiamy, to jest suche, to usunę.
Rzeczywiście.
O. I tak mamy przygotowaną pierwszą.
Mhm.
O, jeszcze tutaj ta. To tę też skrócę. To też trochę skrócę, tylko zostawię póki co. O.
No i bardzo ładnie.
Tą, tą usunę, bo ona też jest młoda, to lepiej tą prowadzić ładnie.
Dobra.
To też zostawię, tylko utnę właśnie nad pąkiem. To najwyżej za chwilę zobaczę. Tą pionową usuniemy, tą też. Tu jest krótkopęd.
Tutaj mamy tą. Ja chyba tej się pozbędę na rzecz tej tutaj.
Mhm. Ale tą też skracamy.
Skracam, tak, tylko tutaj właśnie tuż nad pąkiem, nie? I ona będzie później się rozwijała w tą stronę.
Dobra.
Stronę.
Aha, czyli skrócenie powoduje to, że ta gałąź się troszeczkę spioni, poziomuje.
Tak, nad... Tak, spoziomuję, dokładnie, no, dokładnie.
Mhm, okej.
A o to nam chodzi.
Tak.
I tu mamy takie pędy, na których nam najbardziej zależy. Pędy poziome, bo przy jabłoniach, przy gruszach, o których już mówiliśmy, te pędy, które najwięcej się pokładają, tak, są w pozycji poziomej, te pędy najwięcej owocują. Tu też może zdarzyć się owoc, tu nawet widzę pąk kwiatowy, ale te owoce są z reguły bardzo duże, bardzo nawet wybarwione, ale po prostu niesmaczne. Niesmaczne. Najsmaczniejsze są owoce z tych pędów poziomych i z krótkopędów.
Tutaj się nachodzą, więc na pewno tą całą usunę, tą pionową też.
Mhm.
Tą możemy zostawić, tylko ją skrócę.
Czyli tutaj trzeba rozwiązywać spory między gałęziami.
Tak, tak, tak. A o co chodzi? O to, żeby, żeby te gałęzie miały jak najwięcej doświetlenia, nie? No bo później, wiesz, teraz okej, fajnie, bo słońce dotrze wszędzie, ale jak mają liście, się rozwiną liście, to tak naprawdę już wtedy drzewko jest z każdej strony, może być zacienione, nie? Więc patrzymy tak, żeby one się ze sobą nie kłóciły.
Mhm. Mhm.
A powiedz mi, co tutaj masz przeważnie? Co tutaj rośnie?
Tutaj była łąka kwietna i teraz też planuję posadzić y, cynię, kwiaty.
Aha. Okej, okej. Czyli na razie spokojnie możemy prowadzić gałąź tutaj, bez problemu, a później po prostu zobaczysz, że będziesz reagować na ten.
Tak. Tak.
O, i tutaj mamy, zobacz, jedną gałąź, a ta już się nachodzi, więc tą kosztem innej po prostu usuwamy, nie?
Tak. Okej.
Ta jest sucha, tu mamy krótkopędy, ta jest sucha. Tą też usuniemy, bo ona też idzie nad te. To wolę ją usunąć.
Mhm.
Tu na razie to zostawimy, tylko to też skrócimy. No, wybierzemy tu na razie. Okej. Te takie pionowe w dół też usuwamy, nie? Przeważnie. To akurat jeszcze dodatkowo była sucha, więc tym bardziej.
Dobra.
Tu jest taki ładny pąk, idzie.
Mhm.
To to na razie zostawimy i skrócimy do tego momentu.
Okej, to, to na razie zostawię, tylko ten pąk do tego pąka. Później ją sama skrócisz, to, bo ta część sucha by, była i tak sucha, więc to, to zosta-, skrócę.
Mhm.
Tą na razie zostawię, tą usunę. I moja propozycja, żeby po prostu prowadzić tą, nie?
Okej.
O.
Tą i te dwie boczne też.
E, tak, tą też. O. W ten sposób.
Aha, i te w sumie dużo tych, które są od dołu uci- usuwasz.
Tak, tak, tak. Te, które rosną na dół, nie? Bo one jakby nic dobrego nie przyniosą właśnie tym poziomom już, które mamy ładnie ukształtowane, nie?
Mhm.
Tutaj. Te do środka i, do, i na dół to usuwamy po prostu automatycznie. Też przede wszystkim te wilki, nie? No to jest taki o długi, jednoroczny pęd.
Mhm.
Także z tego na razie nic dalej nie potrzebujemy, ale tutaj wezmę tą grubszą już.
Taki dryblas.
I też bliziutko, nie? Do głównej pni.
Mhm.
Tego pozbywamy się?
Tak.
Super. Tego też się pozbędziemy, bo on idzie do środka. I ja bym się tego w ogóle też pozbyła. Zostawiła to.
Dobra.
Tutaj jest jakiś pąk, to zobaczymy, co z niego będzie.
Czyli wybrałaś ten, który idzie bardziej poziomo.
A to bym się wezmę. Tak, tak. Tak, bo on taki już ładnie naturalnie, zobacz, nie? Idzie poziomo, tylko można go w pewnym momencie też skrócić.
Okej.
O, i tutaj mamy ładnie na każde strony. Już. I już jest mocno prześwietlone, prawda?
Tak, no, już jest różnica.
<laughs> No tutaj w ogóle chyba co usuniemy. Tu troszeczkę skrócimy, bo tutaj zostało trochę i zobacz, już ta rana się zupełnie inaczej zabliźnia, nie? To zawsze można też takie cięcia trochę poprawić i jeszcze bliżej przyciąć.
Aha. Dobra.
Dobra, i te pionowe po prostu z automatu. Tutaj są te pąki ładne, więc to utnę tutaj na tej obrączce. O, bo one się później rozwiną w tą stronę.
Aha, okej. Te pąki.
Tak, tak.
Nie wiem, czy to... O, dobra, tutaj widać te.
Tutaj też nam się trochę kłóci.
Ona jest mocno wykrzywiona, ale tutaj widać, że ten przewodnik to jest ta najgrubsza gałąź, nie?
Tak, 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 tak.
To. To będziemy musieli ją doprostowywać w miarę wzrostu.
W ogóle tutaj jest tak, widzisz, dużo. Jest jedno nad drugim.
A możemy z tego zrobić przewodnik, czy to...
Poczekaj.
Nie wiem, czy to ma sens. Żeby...
Możemy, możemy też, no.
Bo on już bardziej prosto idzie, a ten w bok.
Tak, tak. Możemy i później prowadzić tę i tą, nie?
Mhm.
A, tak. To mamy. To tą na razie skrócę tu. Tego wilka. Dobra, jeszcze tutaj ten. Tutaj mi coś nie pasuje, tylko muszę iść z drugiej strony. Tą ominęliśmy. O, ta idzie do środka krony, więc tą zupełnie usunę.
Mhm.
Tą też. Zresztą to chyba wszystkie tutaj u góry zostawię tu. Tą. I tą. I tą ładnie zostawimy. Tu mamy pąk.
Okej.
No dobra, i chyba mamy to.
Ale gola.
<laughs> No na razie tak.
Ale od wiosny będzie już przynajmniej gotowa do kwitnienia porządnego i owocowego.
Tak, no troszkę kwiatów będzie miała.
Ale rzeczywiście już też widzę to oczami wyobraźni, jak ona by była bardziej wyprostowana, to ta gałąź na samym dole jest, no nie pasuje do obrazka. Bo wtedy ta na samym dole, no.
Ta na samym dole. Ale na razie bym ją zostawiła, bo później zobaczysz, nie?
Dobra, tak.
Bo może, wiesz, może ona będzie już, zostanie taka krzywa, nie? I będziesz kształtowała, wiesz, tę, tą i tą, nie? I tą, tą z boku. W ogóle tą usunę też chyba. Nie, całą. Jeszcze usunę. Tą też usunę, bo tutaj jeszcze jest za gęsto, nie? Ta tutaj, tutaj nad tym poziomem, więc tutaj nam jest troszeczkę za gęsto. Tą jeszcze też. I co? Będziesz wiedziała teraz?
Mniej więcej?
Chyba tak.
<laughs>
Najwyżej przyjedziesz jeszcze raz. <laughs> A właśnie, kiedy powtórzyć takie cięcie? Czy to można robić, tak jak mówiłaś wcześniej, przez cały rok, y, na przykład latem teraz jakieś dodatkowe cięcie?
Latem możemy tylko i wyłącznie usuwać wilki, czyli te takie pojedyncze pędy, które mieliśmy takie jednoroczne, wilki takie pionowe.
Aha.
Tutaj mieliśmy dużo tych pionowych, tutaj też jest taki jednoroczny, tylko ten jest bardziej idzie w poziomie, ale mieliśmy dużo takich pionowych.
Mhm.
Je można też nawet wyłamywać po prostu latem. Sobie przechodzić obok drzewka i wyłamywać, bo to będą młode takie pędy, więc tym bardziej jest łatwiej, nie?
Okej.
Bo zobacz, jak już zimą one, jakie długie były, nie?
Mhm. Tak.
Mimo że to są jednoroczne. Także można sobie w ten sposób pomóc, ale tylko, tylko i wyłącznie te wilki jednoroczne, nie?
Tak. Dobra. Dobra. Czyli takie ostre cięcie najlepiej zimą.
Zimą, zimą, dokładnie. Wtedy jest, wtedy najlepiej widać, wtedy też jest najbezpieczniej właśnie dla drzewka.
Mhm. Okej, a najpóźniej?
Najpóźniej do połowy marca. To jest połowa marca, to jest taki ostateczny termin cięcia drzewek.
Dobra. Mhm.
Jeżeli tego nie zrobimy, to już lepiej się wstrzymać do kolejnego roku i wtedy przyciąć. I teraz jeszcze z pielęgnacji to możesz powiesić te opaski filcowe z dobroczynkiem na szkodniki, a w lutym jeszcze warto też opryskać miedzianem.
Dobra. A, tak.
I to jest tak naprawdę taka najważniejsza, takie najważniejsze zabiegi pielęgnacyjne.
Okej. Dobra. To w sumie nie wydaje się zbyt skomplikowane. Pokażemy jeszcze tego dobroczynka. O.
Tak. To później jak powiesisz, to możesz też pokazać i fajnie by było, jakbyś też pokazała później latem, jak to drzewko wygląda już z liśćmi.
Pewnie. Będziemy zdawać relacje.
<laughs> Okej, dzięki. Jeśli chcesz podziękować nam za porady
I wspomóc naszą działalność,
zachęcamy Cię do zasubskrybowania naszego kanału
pobrania naszej aplikacji ogrodniczej Plantis.
oraz do zrobienia zakupów w naszym sklepie internetowym zielone pogotowie kropka p l. Znajdziesz tam wszystkie nasze poradniki.